Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Pani Jola Uczy. Czy trening czytania z sylabą da już przerobiony? Jeśli tak, to zapraszam tym razem Was na trening pisania. Przygotujcie ręce, przygotujcie przybory do pisania, zeszyty, kartki, kliknijcie łapkę w górę, czyli like i zaczynamy. Żeby samodzielnie napisać sylabę da, musimy najpierw nauczyć się zapisywać litery, które tworzą tę sylabę. Dzisiaj nauczymy się zapisywać literę, która w alfabecie brzmi jako D, a słychać, gdy odczytujemy po prostu D. Litera D połączona z A daje nam sylabę da. D, A to da, właśnie sylaba, którą dzisiaj będziemy uczyć się zapisywać. A teraz popatrzcie, w jaki sposób prawidłowo zapisać literę D pismem elementarzowym.
Oto litera D. Mała litera D i wielka litera D. Zarówno mała, jak i wielka litera D są literami drukowanymi. A teraz popatrzcie, w jaki sposób należy prawidłowo zapisać te litery. Mała litera D i wielka litera D.
Teraz zapraszam Was do zapisywania litery oraz sylab, a także wyrazów.
Teraz zaprezentuję Wam, w jaki sposób prawidłowo zapisywać literę D. Małą literę D zapisujemy w ten sposób, że kreślimy kółeczko w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Następnie, nie odrywając ręki, unosimy ją wraz z narzędziem pisarskim do góry i opuszczamy na dół, kreśląc laseczkę. Natomiast wielka litera D wygląda w ten sposób, że zaczynamy ją kreślić od góry ku dołowi przez dwa pola. Następnie, nie odrywając ręki, zakreślamy taką jak gdyby pętelkę. Cały czas staramy się narzędzie pisarskie trzymać tak, by nie odrywać ręki. Kierujemy dłoń ku górze, zakreślamy brzuszek i w tym momencie kończymy zapisywanie wielkiej litery D.
Zaprezentuję Wam teraz, w jaki sposób zapisać sylabę da. Zaczynam zapis małą literą. Kreślę ją zgodnie z kierunkiem zapisu tej litery, a więc kółeczko, które kreślę w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, kreseczka do góry, nie odrywam ręki i zakreślam laseczkę. Teraz mogę oderwać rękę i dołączam do litery D literę A w ten sposób, by zapisać ją zgodnie z jej kierunkiem zapisu. Istnieje jednak drugi sposób zapisu sylaby da. Otóż zaczynam od litery D, czyli kółeczko, które kieruję w kierunku przeciwnym do ruchów wskazówek zegara, laseczka i teraz, gdy zakreślę laseczkę, nie odrywam ręki, tylko od razu kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Teraz odrywam rękę i dołączam laseczkę w ten sposób, by dotykała ona do kółeczka. Raz jeszcze pokazuję pierwszy sposób, a więc litera D mała. Unoszę do góry dłoń z narzędziem pisarskim. Po zapisie litery D odrywam rękę i dołączam literę A zgodnie z jej kierunkiem zapisu. I drugi sposób, a więc mała litera D bez odrywania ręki i bez odrywania ręki od razu kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara, odrywam rękę i dołączam do kółeczka laseczkę. I tak przedstawia się sylaba da zapisana małą literą. Tym razem przedstawiam zapis sylaby da, ale wielką literą. Zaczynam od góry ku dołowi, przez dwa pola kreślę kreseczkę, pętelkę, następnie brzuszek unoszę do góry. W tym momencie odrywam rękę i robię łącznik. Po łączniku odrywam rękę i zapisuję literę A zgodnie z jej kierunkiem zapisu. Jest to pierwszy sposób, a teraz drugi sposób. Litera D tak, jak prawidłowy kierunek zapisu tej litery wskazuje. Odrywam rękę do łącznika i teraz przy łączniku nie odrywam ręki, tylko kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara, odrywam rękę do laseczki i dorysowuję laseczkę do litery A. I tak wygląda sylaba da zapisana wielką literą pierwszym i drugim sposobem. Powtórzmy te sposoby. Pierwszy sposób. Prawidłowy kierunek zapisu wielkiej litery D.
Odrywam rękę do łącznika, odrywam rękę do litery A. I drugi sposób zapisu sylaby da to prawidłowy kierunek zapisu litery D. Odrywam rękę do łącznika i przy łączniku nie odrywam ręki, tylko od razu kreślę kółeczko, odrywam rękę do laseczki i drugi sposób zapisu sylaby da wielką literą. Tym razem przedstawiam zapis wyrazu dama. Dama zapisana małą literą. Pierwszy sposób. Zaczynam od liter D. Odrywam rękę do prawidłowego zapisu litery A. Nie odrywam ręki do kolejnej litery M. Odrywam rękę do A. Dama. A teraz drugi sposób zapisu wyrazu dama. Zaczynam małą literą D. Kierunek taki sam, jaki wskazuje prawidłowy zapis tej litery. Następnie, nie odrywając ręki, zakreślam kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Laseczka. Laseczka od A łączy się od razu z literą M, czyli laseczkami od litery M. I nie odrywam ręki, tylko ponownie zakreślam kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara i dołączam do tego laseczkę. I tak prezentuje się zapis wyrazu dama dwoma sposobami małą literą. Teraz zaprezentuję zapis wyrazu dama wielką literą. Zaczynam od prawidłowego kierunku zapisu litery D, a więc z góry na dół pętelka, brzuszek, który kieruje ku górze. Odrywam rękę do łącznika, następnie prawidłowy kierunek zapisu litery A. Nie odrywam ręki, tylko od razu litera M, czyli trzy laseczki do tej litery. Teraz mogę oderwać rękę, by prawidłowo kierować dłoń do zapisu litery A. Dama. Ale istnieje jeszcze jeden sposób zapisu. Popatrzcie i wybierzcie ten, który Wam będzie bardziej odpowiadał, a więc wielka litera D. Odrywam rękę, łącznik i od łącznika nie odrywam ręki, tylko kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Dołączam laseczkę od litery A, następnie trzy laseczki litery M i nie odrywając ręki od razu kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara i kółeczko to kończę poprzez dołożenie laseczki. I tak prezentują się zapisy wyrazu dama. Wybieracie ten sposób, który jest dla Was najłatwiejszy. Zaprezentuję teraz, w jaki sposób zapisać wyraz data pismem szkolnym elementarzowym. Zaczynam od prawidłowego kierunku zapisu małej litery D, a więc kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Następnie unoszę dłoń do góry i kreślę laseczkę. Następnie odrywam rękę, zapisuję zgodnie z kierunkiem prawidłowym zapisu litery A kółeczko i nie odrywając ręki laseczkę od litery A. Następnie unoszę dłoń do góry do laseczki, która tworzy mi literę T. Odrywam rękę do poprzecznej kreseczki i po oderwaniu ręki dołączam jeszcze literę A. I w ten sposób wygląda pierwsza metoda zapisu wyrazu data. Drugi sposób zapisu wyrazu data przedstawia się następująco. Zaczynam kreślić literę D zgodnie z jej kierunkiem zapisu, a więc kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara, do tego bez odrywania ręki kreślę laseczkę i nie odrywam ręki, tylko od razu zakreślam kółeczko od litery A i teraz odrywam rękę do laseczki, nie odrywam ręki, tylko od razu kieruję ją ku górze do kolejnej laseczki i znowu, popatrzcie, nie odrywam ręki, tylko kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara, do tego dołączam laseczkę od litery A i wracam, żeby postawić kreseczkę przy literze T. I w ten sposób przedstawia się drugi sposób zapisu wyrazu data. Wybieracie ten sposób, który Wam nie sprawia kłopotów i który jest po prostu dla Was łatwiejszy.
Teraz zaprezentuję zapis wyrazu data zaczynający się wielką literą. Zaczynam od góry ku dołowi, kreśląc wielką literę D. Kreseczkę zaokrąglam pętelką, następnie kieruję brzuszek ku górze, brzuszek ten zaokrąglam. Odrywam rękę, robię łącznik i teraz pierwszy sposób polega na tym, że odrywam rękę i kreślę literę A,
bez odrywania ręki, którą dołączam z literą T. W tym momencie oderwę rękę, postawię kreseczkę poprzeczną u góry i dołączę do tego literę A, którą kreślę bez odrywania ręki. Drugi sposób zapisu wyrazu data wielką literą wygląda w ten sposób, że najpierw zaczynam kreślić wielką literę D, czyli kreseczka z góry na dół, która zaokrągla mi się w pętelkę, którą prowadzę następnie powyżej jako brzuszek. Odrywam rękę, robię łącznik i od łącznika, nie odrywając ręki, od razu kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Odrywam rękę do laseczki i od razu ku górze kieruję dłoń do zapisu kolejnej litery. I teraz popatrzcie, po laseczce nie odrywam ręki, tylko znowu kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara, laseczka do A i wracam do T po to, by postawić kreseczkę poprzeczną. Tak więc wybieracie ten sposób zapisu, który Wam wydaje się łatwiejszy i trenujecie piękny zapis wyrazów.
Moi drodzy, trening pisania sylabą da za nami. Kolejne treningi przed nami. Będą nowe sylaby, a dziś pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie o lajku, czyli kciuku w górze. Pa, życzę Wam miłego dzionka, trzymajcie się, hej, hej!